Mam depresję. Jak to naprawić? Hmm. Co jak zapytam? Mam depresję.
A może zjesz sałatkę? Ty łysy skurwielu, podludzki kurwa śmieciu! Dwa tysiące lat ludzkiej ewolucji stworzyło taką łysą kurw...
Nie. A może... Mam depresję. Nie. Mam depresję. Aaaa! Aj! Aj! Aaaa! Hmm. Odchodzę.
Ja pozbieram, ja pierdolę się śmieć. To były te w tle, co leciały.
Mam depresję. Słuchaj, kolego, nie rozwiązuję problemów, ale żadnych problemów. Hmm.
Cóż. Zabij się.
O.
Wypierdalaj mi stąd!
Pójdę się w końcu zabić. Się zabić.
Tak jest, o święte spodnie.
O. Jota, ja lata, to, to jest dobry dzień na bycie żywym.
Pa!
Nie żyjesz. Nie żyję! <laughs> Tam, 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 szlak. O, gruby nie żyje. Tak, nie żyje. Dlaczego gruby nie żyje? Ja nie wiem. Myślę, że to buś. Nie żyjesz. Okej.
Co tam, palanty? Kto by chciał? Hej, co tu się do kurwy nędzy wyprawia?
Gruby nie żyje.
Gruby nie żyje?
Zgadza się. Więc, czy widzieliście zabójcę? Nie, sorry kolego. Ja go znajdę. Ja go złapię. I nikt nigdy więcej nie umrze.
Kurde, dumny jestem.
Uwaga! Gruby nie żyje! Wiemy. Kto go zabił? Nie wiemy. Znajdę poszlaki. Co to? Broń! Właśnie dlatego gruby nie żyje!
Gruby nie żyje?
Tak!
On umarł! Nadchodzę! Ruchy, ruchy! Na bok, teraz!
Według mojej diagnozy gruby nie żyje! Doktorze, co się stało? Moja profesjonalna opinia? Gruby został zabity! O Boże, cóż, nie sądzę, że było to było warte naszych zmartwień. To co teraz? Ciumcia rumcia, kurweczki, bum! Patrzajcie, gruby kurde nie żyje. <laughs> Co wy na to? Nagle francuski akcent. A tak, tak, scout, a, do domu! O, no weź! Pff, to było w ogóle nie w pytkę. Serio mówię, wszyscy jest... A!
Okej, wracamy do punktu wyjścia. Myślę, że gruby nie żyje.
Gruby nie żyje! Scout, wyleczę cię!
Serio mówię! Kto mnie zabił?
To byłem ja!
Tak, zrobiłem to tak. Łapcie to! Taki żarcik. To był on.
Skąd wiedziałeś?
Nie wiedziałem. To też był żarcik. Nie żyję.
<laughs> Ma rację, to byłem ja.
Ty potworze, a, ale dlaczego?
Bo jesteś gruby, tak? I do tego jesteś brzydki.
Inżynierze, przestań!
Jesteś bardzo, bardzo brzydki.
Inżynierze, jesteś bardzo niemiły. To nie jest śmieszne. Inżynierze,
O kurwa mać, wypierdalaj! Nie żyjesz!
Nie, ty, pao! Haha! Nie żyjesz! Żadna mi niespodzianka.
Cóż, to było głupiające. Czas się powiesić. Patrzcie, łop!
Gruby, gruby nadal żyje. Jest fajnie. Tak, to jest głupie.
Boże, nie nadążam. Za szybko to, <laughs> za szybko to leciało. Meet the medic. Ruszaj się, cyklopie, ruszaj! Dalej, dalej, prawie... A! O, a. O, co to? A! Medyk. <laughs> Słuchaj dalej, to się robi lepsze. Kiedy pacjent się obudził, jego szkielet zniknął, a po doktorze nie zostało ani śladu. <laughs> Swoją drogą, tak właśnie straciłem licencję. <laughs> Archimedesie, nie! Tam jest ohydnie. Uff. Ptactwo. <laughs> Kontynuując, dla serc takie napięcie jest co najmniej szkodliwe. Ale twoje zdaje się, że...
Czym był dźwięk?
Tak brzmi progres, mój drogi. Ech, świetnie.
Zabij mnie.
Później. Gdzie to ja? A, to idzie tutaj. Dalej, dalej. <laughs> Uuu, wygląda nieźle. Proszę bardzo.
Czy ja powinienem być przytomny?
<laughs> W sumie to nie. Ale póki jesteś, przytrzymaj swoją klatkę piersiową. Nie jestem pewien... O, tylko mi się nie popłacz, żebra odrastają. <laughs> Wcale nie.
I co teraz?
Teraz? <laughs> Przetestujemy teorię w praktyce. Tup, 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 tup. Medyk! Tak, tam demoman się wyleczył, dobra, okej. Okay. Yeah! Woohoo! Oh yeah!
Doktorze! Jesteś pewien, że to zadziała?
Haha! Nie mam bladego pojęcia!
Jestem kuloodporny!
<laughs> Pam parararam, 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 pararara. To wygląda dobrze. Proszę bardzo. Haha, dzięki, doktorku. O, ludzie, nie uwierzycie, jak bardzo to boli. Archimedes! trzysta czterdzieści cztery wyświetleń. Ten dubbing jest zrobiony okropnie. Nie podoba mi się. Fatalnie. osiem lat temu. Tfu!
Robimy redub. Ja znam wszystkie kwestie, kurwa, na pamięć. <laughs> Tu du du tu du du. Tu du du tu du du. Co, co? O. Scout to Pauling. Powiedzcie, że macie walizkę. Ta, pewnie. I nikt was nie widział. Eee, tak właściwie to nikt. Scout, jestem tu na miejscu. <laughs> No wiesz, to zabawne.
Cześć, panno Pauling! Zabiliśmy wszystkich i mamy teczkę!
Nie wszystkich żołnierzy, zostawiliście siedmiu świadków. Sześciu. <laughs> Po prostu pilnujcie walizki, okej? Miłego weekendu, panowie.
Papa, panno Pauling! Opuszczam ciężarówkę.
Okej, papa. E, Miss Pauling, e, pani Pauling, zanim pójdziesz. Um, o, Scout, powiedz coś. Jesteś bardzo zajęta w ten weekend, co? Zabawne, że o tym wspomniałeś. Zdaje się, że będę zakopywać ciała. Żebyście nie trafili za kratki. O, dobrze, dobrze, więc oboje jesteśmy zajęci. Widzę ją. O, muszę iść. Wszyscy są zajęci swoją zajętością.
Widzę, że znów podrywamy brak sygnału, co?
Chrzan się. <laughs> Hej, spójrzcie na to! Nad czym wy, jagowi, pracowaliście? Dobry chwyt.
Ta, słuchaj, robiliśmy parę testów na teleporterze i myślę, że musicie to wszyscy sprawdzić.
Wow, możecie teleportować chleb, to jest coś nowego. A czy ten moment wrócił z piwem, bo ja... Wow! Co to kurwa jest? Nowotwór!
Mm? Wiecie, co to znaczy, prawda? A! Nie możemy już teleportować chleba!
Wow, wow, spokojnie, żołnierzu. Możecie teleportować tyle chleba, ile zechcecie. To dotyczy was wszystkich. Jeżeli chcielibyście zrobić coś przed śmiercią, to najlepiej byłoby to zrobić teraz.
Jak dużo zostało nam czasu, zanim umrzemy?
No dobra, spójrzmy. Oboje mamy... Nie, przecież... Nie pamiętam, co on tam mówił. Dni przez lata minus nie jesteśmy chlebem. Hmm. Trzy dni. Tak! Zostało nam tylko trzy dni życia! Uuu! Uuu! Uuu!
Co?
<laughs> Para, para, pa, pam, pam, param, pam. Pararam, pam, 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 pa, pa, pam.
To jest wiaderko. Dobry Boże, jest ich więcej. Nie! Zawiera ono życzenie każdego z nas. Skaucie, zebrałeś od wszystkich ostatnie życzenie?
Oczywiście.
Wspaniale. Panowie, synchronizujcie swoje zegarki.
Zostało nam siedemdziesiąt godzin życia. Dla większości nie jest to dużo. My nie jesteśmy większością. My jesteśmy zabójcami. Posiadamy wolę, by sprawić, by te godziny się liczyły. Zegar tyka, panowie. Zaczynajmy. Autorem naszego pierwszego życzenia jest scout. On zrobił obrazek, gdzie jestem ja przejeżdżany przez samochód. Mam obok siebie jakieś kreski. <laughs>
Tak, to jest smród. Dlatego samochód go przejeżdża, bo on śmierdzi.
Tak widzę. Tu narysowałeś mnie uprawiającego seks z wieżą Eiffla. Tu wieża Eiffla uprawia seks ze mną. Tu narysowałeś nas postcoitus. Ja płaczę, a wieża Eiffla ma od siebie kreski. Czy ktokolwiek poza skautem włożył tu jakąkolwiek kartkę?
O, <laughs> klasyczny scout.
Wspaniale, to była strata mojego czasu. Nie przeczytałeś mojej! A ty chciałbyś wiaderko. Tak! Widzimy się wszyscy w piekle.
<laughs> Puti stary, kiedy dokończysz T F dwa Polish Dub, pracuję nad tym, mordko. <laughs> Wszystko dla pieniędzy. Co? Aha, za furasa może się przebrać za pokojówkę, to już <laughs> trzeba płacić.
Wynocha!
Hej, a masz sekundę?
O, scout! Proszę, idź się zajeb.
Tak, tak, to jest bardzo śmieszne. A tak właściwie... A! O, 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 czekaj, szpiegu! Wtryniam tu moją małą głowę, żeby powiedzieć ci, że przepraszam!
Ech.
A!
Mów szybko.
No więc, a, ja mam ostatnie życzenie. Chciałbym... Chciałbym pójść na randkę z panną Pauling.
Ty jesteś fatalny z kobietami.
Co? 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 Nie, szpiegu, nie! Spójrz na to! Na to? To tutaj? <laughs> Zobacz na to wszystko! <laughs> Jestem świetny z dziewczynami. Oboje mamy kurczaki. Chcesz to zrobić? Okej. Ale ty, ty jesteś wspaniały z damami. No wiesz, tymi takimi eleganckimi, które ładnie wyglądają, i pachną i mają takie okulary, no, no wiesz, takie co nie lecą na takich jak ja.
Hmm. I jak uważasz, czemu tak jest?
Daj spokój, szpiegu, nie wiem.
Cóż, zabierzemy tą tajemnicę do naszych grobów, więc dobranoc.
O, czekaj, a, a, szpiegu, okej, to nigdy nie opuści tego pokoju. Ty jesteś lepszy ode mnie, okej? Okay? Potrzebuję pomocy.
Zrobię to. Pod jednym warunkiem. <laughs> Po, powiedz to ponownie.
O tak, to jest ta scena.
Uwiedź mnie.
Ciebie?
Uwiedź mnie.
Co? Przecież nie będę cię! Uwiedź mnie! Okej, dobra. A, okej. Uff, no dobra. Siemaneczko, ślicznotko. Mam kubełek kurczaków.
Nie jestem twoim smaż- pcharzonym kurczaczkiem. Jestem damą. Pragnę, żeby mój mężczyzna był niebezpieczny i tajemniczy. Chcesz być moim mężczyzną? Uwiedź mnie!
Pał, pał, pr, pał, pał. Pararau, pał, pr, pał, pał. Nie wiem, jak leci ten, <laughs> ten utwór. E, możesz puścić filmik dubbing grubego, kiedy nie żyje, proszę. Mordko. No mogę zrobić do tego live dub. Zaraz, poczekaj. Popieram postulat. Dobrze. Czy będzie zapis? Potrzebuję zapis. Będzie zapis, Mordko. Tak, tak, tak.
Ostatnie pytanie. Twoja randka zaczyna się o siódmej. Kiedy przybędziesz?
Szósta rano. Odwiedzamy restaurację, sprawdzamy, czy wszystko jest okej. Jeśli nie mogę zaufać kucharzowi, muszę go zabić. Pozbywam się ciała, zatrudniam własnego człowieka nie wcześniej niż szósta trzydzieści.
Jesteś gotowy.
Naprawdę?
Nie. Wszystko, co powiedziałeś, to była głupota. I już nie mamy czasu. Gratulacje. Zjebałeś.
O! Zjebałem, prawda?
Tak.
Prawda?
Tak.
Prawda.
Do czego zmierzasz?
Rzecz w tym, że ciebie nie potrzebuję. Urządzę tą randkę samemu.
Samemu?
Tak jest, odświętne spodnie samemu. Więc możesz zabrać tę swoją dupę, wziąć w dupę w drogę, a muszę iść. Spierdalaj. <laughs> Nie pamiętam, co to mówił. <laughs> Spierdalaj, kurwa. Jeb się. Chuj ci w dupę. Nie mam argumentów.
Gotowi?
Gotowi?
Ugh.
Wow. Wow. Uuu. A, a mój Boże, mnie gryzie!
A, szlak.
A! Pam, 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 param, pam, pam, kurwa. <laughs> Pepe, do kiedy stream, do kiedy mi się znudzi, mordko. Okej, jesteś gotowa. Okej.
Pan Napoleon, i cóż za niespodziewana niespodzianka! Z tą walizką spokojnie odzyskamy ją. Zaraz ją znajdziemy, a administratorka nie musi o niczym wiedzieć. Wyglądasz, wyglądasz... E, e,
Pijana! Okrągle, gładko, nie, okrągle!
niewyraźna! Y, olśniewająco. Czekaj, czy ta walizka jest na miejscu? Scout, czy ty... Urządzacie bal? Ca, wiesz, no, no tak wyszło, że...
Hej, hej, chłopaki! Tylko ten chleb dostaje te guzy!
Nawet nie guzy! To swego rodzaju mądre pieprzyki, które rosną tylko w środowisku czystego zboża. Teraz spójrz na to. <laughs> Ale tego nienawidził. <laughs>
Więc wszyscy jesteśmy w cali, póki nikt nie będzie teleportował żadnego chleba. Pytanie. Jakie masz pytanie, żołnierzu? Teleportowałem chleb. Co? Pozwoliliście. Jak wiele? Nie robiłem nic więcej, tylko teleportowałem chleb przez trzy dni.
Gdzie? Gdzieś ty go teleportował? Scout, mam jeden dzień wolnego w roku, a ty wyjebałeś go na to coś! Do widzenia. Czekaj, za, dlaczego nie porozmawiamy o tym przy kolacji? Co to kurwa jest? <laughs> A, spadamy! O nie! A! Bum, bum. Dawaj więcej efektów dźwiękowych. Bum. Panu Pauling, uciekaj!
Teraz, doktorze!
Pomocy!
Pomogę ci!
Dziękuję! O mój Boże! Wstaję.
Myślę, że idzie całkiem nieźle. Idź do niej.
Pan no Pauling, ja cię strasznie przepraszam! Za co? Że, że, za, że zmarnowałeś mu jeden dzień wolnego w roku na walkę z wielkim chlebem? O, daj mi zegarek! Tak, no właśnie, wiesz co, że tak wyszło, że... Czekaj, nie, to, to nie tak. Aaaa! <laughs> Teleportowałem chleb!
E, <laughs> poczekaj. No i doszło do tego, że ja cię lubię i chciałem cię po prostu... E, chłopaki! Zamknijcie drzwi pancerne! No i po prostu chciałem z tobą spędzić... Chodźcie! Wiesz co? Nieważne. O Boże, przepraszam. O, nadal mi jest troszkę niedobrze. <laughs> E, do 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 bum. Pamiętam, że tam leciała taka muzyka. E, <laughs> uda nam się. Wierzę w ciebie. A! Tururu, turu, turu. Ra, tu, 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 turu, tu, turu, turu. Tum, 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 tum. Turururu. Dubbing end of the line. Pojebało cię, mordko, żebym nie film dubbingował. A, a, pano Pauling, wszystko gra? Nie czuję nic poniżej szyi. O Boże. A, teraz już czuję. A, au, au. O, panu Pauling, ja cię strasznie przepraszam. To nie miało zupełnie... To było takie czadowe. Nie jesteś zła. Nie, zła? Boże, było zajebiście! Najpierw walczyliśmy z jakimś mega chlebem, później wysadziliśmy bombę i możemy to powtórzyć. Tak, pewnie. A czekaj, nie, nie możemy, zaraz umrę. Czekaj, co?
Go, dobre wieści, nie umieramy! Będziemy żyli wiecznie!
Tego nie powiedziałem! Mówiłem tylko, że nie umrzemy od guzów! O, dzięki Bogu. <laughs> No więc, panno Pauling, wydaje mi się, że jesteśmy umówieni. Tak właściwie to jedyny dzień wolnego w moim roku, w tym roku. A, ale, ale możesz mi pomóc w niektórych zabawach. Na przykład jutro będę musiała zakopać parę ciał. A pojutrze będę musiała zabić tego kogoś, kto włączył alarm walizkowy i... A, no tutaj to raczej się jakoś dogadamy. Koniec dubbingu. Buja. Taki talent. Dobra, gruby ma... Tak, tak, gruby ma depresję, gruby nie żyje. Do tego nawet mamy, kurwa, podkłady, nie? Poczekaj, my mamy D I Y do tych filmów. My mamy D I Y do Gruby nie żyje. Poczekaj. Będzie A S M R. Mam to? Mam to.